Jeżeli spojrzymy na tę sprawę bardziej politycznie, to przecież właściwie nie powinno być nic dziwnego w tym, że Wojciecha Jaruzelskiego odprowadził Bronisław Komorowski. Przecież ten sam Bronisław Komorowski uczynił z Jaruzelskiego swojego doradcę. No, doradcę do spraw międzynarodowych, doradcę do spraw rosyjskich, więc możemy powiedzieć, że prezydent Komorowski jest konsekwentny. Czcił tego człowieka za życia, uczcił również jego śmierć. No, smutne jest jednak to, że Bronisław Komorowski stoi na czele polskiego państwa. No, bo przez to właśnie, że jest prezydentem, Wojciech Jaruzelski otrzymał honory państwowe. No, przez to również, że Wojciech Jaruzelski i jego koledzy, głównie z Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego, którą powinniśmy nazywać trochę inaczej, wydaje mi się, Wojskową Radą Zniewolenia Narodowego, bo ci ludzie z Jaruzelskim na czele przed niczym nas nie ocalili. Oni nas dodatkowo zniewolili. Ale przecież Jaruzelski i właśnie członkowie WRON, wielu z nich, większość z nich żyje cały czas. Współpracowało, bądź współpracuje z Ministerstwem Obrony Narodowej. Istnieje słynny Klub Generałów, trzeba dodać generałów komunistycznych, i państwo polskie obecne i władze tego państwa traktują ich jako ekspertów, konsultują różne swoje działania z tymże klubem komunistycznych generałów.